Czym się różni certyfikacja od akredytacji? W Polsce mamy różne rodzaje kształcenia coachów. Kształcenie indywidualne, kursy i szkolenia, kursy i szkolenia z programami akredytowanymi, studia pierwszego i drugiego stopnia oraz studia podyplomowe. Poszczególne możliwości zdobywania kwalifikacji różnią się od siebie na przykład ilością godzin, proporcją zajęć praktycznych do zajęć teoretycznych, możliwością brania udziału w superwizji czy zdobywaniem wiedzy w sposób nie tylko stacjonarny, ale też możliwość zdobywania wiedzy online. I w zależności od tego, jaki rodzaj kształcenia wybrałeś, by stać się coachem, możesz potwierdzić swoje kompetencje odpowiednim dokumentem. I tak, w przypadku kształcenia indywidualnego niestety nie możesz potwierdzić swoich kompetencji żadnym dokumentem. W przypadku ukończenia kursu lub szkolenia otrzymasz certyfikat zaświadczający o ukończeniu kursu coachingu danej szkoły coachingu lub firmy szkoleniowej. O, pokażę Wam, jak wygląda taki certyfikat. Są różne certyfikaty kursu bez akredytacji i z akredytacją. Tu jest przykład certyfikatu kursu z akredytacją, czyli kursu najwyższej jakości, uwierzytelnionego przez jedną z niezależnych organizacji branżowych, w tym przypadku European Mentoring and Coaching Council. Dlatego też na certyfikacie oprócz loga firmy prowadzącej szkolenie znajduje się również logo tej organizacji oraz może znajdować się również poziom, na którym ten kurs jest akredytowany. Kiedy posiadasz taki certyfikat, czyli dowód ukończenia danego kursu coachingu, możesz powiedzieć o sobie, że jesteś coachem certyfikowanym. No właśnie, czyli coachem, który został przygotowany do pełnienia swojego zawodu poprzez odpowiedni program szkoleniowy. Jeśli natomiast skończyłeś studia pierwszego lub drugiego stopnia albo studia podyplomowe z coachingu, to na koniec takich studiów otrzymasz po prostu dyplom ukończenia studiów i wtedy możesz nazywać się coachem z dyplomem bądź coachem dyplomowanym. O, tutaj przykład takiego dyplomu.
Kiedy już posiadasz certyfikat lub dyplom i na przykład po roku lub po kilku latach praktyki chcesz potwierdzić swoje kompetencje jako coach, możesz się poddać tak zwanemu audytowi zewnętrznemu jednego ze stowarzyszeń coachingu i ubiegać się o tak zwaną akredytację indywidualną, która potwierdza, że masz dane kompetencje na odpowiednim poziomie. Zobaczcie, jak wygląda taka akredytacja indywidualna. Dla klienta końcowego, który korzysta z coachingu, oznacza to, że może wybrać pracę pomiędzy pracą z coachem nieprzeszkolonym lub pracę z coachem, który ukończył kurs i posiada certyfikat lub dyplom. Albo możesz wybrać pracę z coachem akredytowanym, który został zweryfikowany przez jedno z niezależnych stowarzyszeń. Mam nadzieję, że teraz wszystko stało się jaśniejsze. Bardzo dziękuję wszystkim coachom. Decyzja o coachingu i wyborze coacha należy, drogi kliencie, do Ciebie. Gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania, zapraszam serdecznie do kontaktu ze mną.